Przemoc ekonomiczna, jak i również zjawisko lichwy nadal jest aktualne w naszym życiu gospodarczym i w naszym życiu społecznym.
Jesteśmy na konferencji organizowanej przez Stowarzyszenie Krzewienia Edukacji Finansowej na temat przemoc ekonomiczna i lichwa zagrożeniem dla ładu społecznego.
I te 25% to nie jest taki
Zagrożeń jest mnóstwo, tym bardziej, że przemoc ekonomiczna dotyka nas w wielu, wielu obszarach. Nie tylko nas jako konsumentów, ale, a może i przede wszystkim, dotyka również wielu sfer, wielu instytucji polskiej gospodarki, polskich samorządów.
My dzisiaj na tej konferencji poruszamy temat w szerszym aspekcie. Chodzi o lichwę, przemoc finansową i dyktat wielkich korporacji, dyktat wielkich zagranicznych banków, wielkich struktur finansowych, które praktycznie skolonizowały polski rynek.
Ci ludzie wpadli w przerażenie.
W momencie, kiedy ta chęć zysku, która przemienia się w nadmierność chciwość, niestety powoduje, że wiele osób w tej sytuacji, znajdując się, wpadają w wykluczenie najpierw finansowe, a w konsekwencji w wykluczenie społeczne.
Trzeba tak urządzić rynek kredytów, kredytów konsumenckich, kredytów mieszkaniowych, tych kredytów, które zaciągają osoby nie będące przedsiębiorcami, aby ci ludzie nie tracili swojego majątku, ale wprost przeciwnie, aby budowali dobrobyt swoich rodzin.
Koszt pieniądza.
Tak naprawdę lekarstwem na lichwę jest wprowadzanie kolejnych ograniczeń ustawowych co do wysokości korzyści, jakie kredytodawcy mogą osiągać z pożyczki, z kredytu.
Bo jeśli chcemy dojść do nowych ustaw,
Trzeba to prawo poprawić, trzeba wprowadzić szereg rozwiązań, które dobrze działają na ucywilizowanych rynkach finansowych w państwach Unii Europejskiej. Mówiliśmy o tym na tej konferencji. Jeśli wprowadzi się te wszystkie instytucje, jeśli wprowadzi się te reguły gry, które obowiązują w dobrze zorganizowanych państwach, to Polakom będzie się żyło lepiej i będziemy bogatsi.